Jestem Sznapi, mały krokodyl, Mieszkam w Egipcie, co leży tam, gdzie nie. Jajko, to mój pierwszy dom, gdy je pogryzłem, to uciekłem stąd. Szniszczasz, napisz, Sznisz napisz, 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 napisz. Jestem sznapi, mały krokodyl. Mam ostre zęby jak drewniany sztyl. Gryzę wszystko, co się da, jestem w tym dobry, to mi się uda. Śnisz nasz, napisz, napisz, napisz napisz. Sznisz nasz, napisz, napisz, napisz Jestem sznapi mały krokodyl. Uwielbiam gryźć, jestem szybki bin. Biegnę do mej mamy tam, pokazać jej jak umiem gryźć już sam. Śnij, śnach, napisz, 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 na napisz, napisz, Jestem sznapi, mały krokodyl. Nie nudzę się tak jak goryl. Chwytam tatę w nogę dziś, gdy tata pytasz. Sznappi, napity już pisz? Sznisz nasz, napisz, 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 napisz. Sznisz nasz, napisz, napisz, napisz,